Witam wszystkich serdecznie na kolejnym już ambasadorze zaświatów. światów. Moi drodzy, wkraczamy w ten nowy rok z nowymi filmami, nowymi pomysłami. Mam nadzieję, że będzie się Państwu to podobało. Tak jak do tej pory, a jeśli tak, to proszę, lajka, suba, udostępniajmy, podbijajmy. A tam jest taka mała ikona, gdzie możemy wpłacić parę złotych na naszą działalność, aby nasze filmy były coraz lepsze, <laughs> lepszej jakości. Szanowni Państwo, dzisiaj taki będzie fajny tytuł: e, Ludzkie święta. Możemy mówić o wielu świętach, możemy mówić o różnych, prawda, świętach, ale będziemy patrzyli na te święta z poziomu ludzkiego, z poziomu boskiego, a więc za światów. W naszym kalendarzu rocznym jest bardzo wiele świąt. Mówimy o świętach kościelnych, religijnych. Nie mówimy o świętach typu imieniny, ściny, czy tam kiedyś był 1 maja, czy Dzień Kobiet. Te święta sobie darujemy. Aczkolwiek one są, gdzieś tam ludzie je obchodzą i dobrze. Każdego dnia jest święto pizzy, święto picia herbaty, różne. Ale my zagłębimy się bardziej w te święta religijne. W te święta, które obchodzimy, które są wpisane już w nasz kalendarz na stałe. Jak więc podejść do tych świąt, a jak te święta są postrzegane po tamtej stronie. Szanowni Państwo, świętem każdym jest niedziela. Tak, idziemy do Kościoła, modlimy się. Ale są święta trzech króli, są święta bożonarodzeniowe, wielkanocne, Matki Bożej Gromnicznej i można by tu jeszcze te święta wyliczać, których nie będę tutaj wszystkich przedstawiał opowiem o tych świętach najważniejszych. Bardzo często zdarza się tak, że ktoś do mnie mówi ja nie chodzę do kościoła, ale święta to idę, bo trzeba pójść. Czyli chodzimy tylko w święta, a cały rok mamy gdzieś tam, prawda, wyrzucone na zawias, poza zawias właściwie. I teraz tak, co powiedzieć z perspektywy zaświatów? Niedawno miałem przekaz od Pewnego męża, który zmarł. Była u mnie jego żona. I ona zapytała się, czy tam obchodzi święta Bożego Narodzenia. O, było to chyba na 6 czy 7 dni przed Wigilią. A on odpowiedział: Ale oczywiście, że tak. Może nie tak jak tutaj, ale jest to symbol zejścia Chrystusa na Ziemię. Jest to symbol zejścia. Syna Bożego, tak? Więc ten symbol tak samo tutaj obchodzimy, tak samo go czujemy. Nie latamy z słoinkom, nie robimy sobie prezentów, bo to jest uboczny produkt tego wszystkiego. Najważniejsze jest to, że Syn Boży stał się człowiekiem i szedł na ziemię. I tutaj tak samo mamy ten czas refleksji. Tak, to jest dobre, bo każde święto. Powinno być refleksją. A my idziemy w ten dzień, prawda? Kościół jest pełny, nie można się dopchać w pierwszy dzień świąt, w drugi już jest trochę mniej, a w całym, prawda, liturgicznym roku bardzo mało ludzi. No ja święta to obchodzę, tak? No chyba dookoła. Szanowni Państwo, i teraz jeszcze na chwilę wejdę w święta Bożego Narodzenia, które tak komercyjnie zaczynają się. Hm. Jeszcze świeczki nie zgasną na grobach, a już yy, Merry Chrystmasy, ja to tak mówię, latają po całych sklepach, wszędzie te belę, już bombeczki, laleczki. Zauważyli Państwo, że teraz coraz mniej jest świętych Mikoła i właściwie ich nie ma, tylko są takie skrzaty z takimi y, tutaj takimi um, czapami i w takich nóżkach króciutkich i tak się kiwają i na tym że Merry Christmas, very Christmas, już nawet święty Mikołaj gdzieś przepadł. <laughs> Szanowni Państwo, to jest wszystko po to, aby komercja działała, tak? I ta komercja działa. Coraz nowe bombeczki, choineczki, święta, gdzie jest napisane, aby święta lepiej pachniały, wejdź do Rossmana, tak? Pasta jakaś tam mm, wybieli Twoje zęby i twój uśmiech będzie jaśniał na wili. Ludzie kochani, to wszystko jest produkt uboczny my zapominamy o kwestii wiary i tego, że Bóg daje nam Syna, aby potem przeszedł przez Golgotę i nas, prawda, wyciągnął z tego wszystkiego, aby pokonał zło na ziemi, aby pokonał szatana. Szanowni państwo, refleksja święta to tak, ale czy my przeżywamy te święta, czy latamy po sklepach z choineczkami, dzwonbelsami i różnymi innymi jakimiś yy, sytuacjami? Kiedy wchodzę do sklepu, słyszę ciągle dżingąbel, dżingą bel. Nie ma polskich kolęd. A mogłoby lecieć na przykład o, jest melodia Lula i Zezuniu. Wszystko jest amerykanizowane, takie anglosaskie. Jest taki kawał, to narysował go kiedyś Mleczko i policjant e, złapał Świętego Mikołaja, bo za szybko jechał i mówi do niego mm, imię, nazwisko. On mówi święty Mikołaj, a ten policjant trzyma tak dowód i mówi, o, a w dowodzie macie dziadek mróz. No tak, to taki dowcip po prostu kiedyś był. Szanowni Państwo, wszystko jest ważne. Oprawa, oprawą, ale wejdźmy w magię świąt, ale nie tą, że Rosmanem pachnie i uśmiech mam wybielony. I ciocia Fela będzie mówiła, że dbam o zęby, tylko wejdźmy w magię tego mistycyzmu. Z góry patrzą na nas i trochę się śmieją z nas. Ale ja mówię: Tak, teraz to się śmiejecie. A przedtem sami żeście la latali za Jingo Bellsami. Dopiero kiedy przechodzimy na drugą stronę, dochodzimy do wniosku, czy dochodzi do nas, o co chodzi tak naprawdę z naszymi ludzkimi świętami. I teraz tak. Czy będziemy zbawieni, bo będziemy święta, a cały rok nie? Otóż nie będziemy do końca zbawieni. Będziemy gdzieś tam po tym świecie się tam tulali, ale nie będziemy wcale szczęśliwi do końca. Bo to są święta ludzkie, ale Boże Święto jest cały rok. I ja codziennie świętuję relację moją z Bogiem. A te ludzkie święta, oczywiście, które symbolizują coś, są dwa razy do roku. Tak, bo są Boże Narodzenie, Wielkanoc. No, jeszcze możemy dodać Trzech króli. Matkę Bożą Gromniczną i wiele innych. Ale są to wyrywkowe święta. Natomiast ja celebruję Boga cały czas. Wiecie Państwo, dochodzi czasem do takich kuriozalnych, jakichś sytuacji, do dziwnych. Trochę takiego, e, jakby to powiedzieć, e, taki, e, jak to mówiło się, że sytuacja jak z barei. Tak? Takiego bareizmu na przykład pewna pani napisała do nas, e, proszę pana, czy pan by odpowiedział mi na pytanie, bo mój mąż ma niedawno. On tak lubił biegać za choineczką, za bombeczkami, e, e, przebierał się za Mikołaja, biegał szczęcinką, belsem. On bardzo lubił te święta, e, e, lu, lubił ganiać karpia, e, zawsze kupował prezenty. No mówił, że święta coś niesamowitego, e, zawieszał bombeczki i światełka na domu. Czy on też to tam robi? No więc odpisaliśmy. Zgodnie zresztą z prawdą, że to wszystko nie działa tak tam. Tam jest ta symbolika tego święta, tego, że Chrystus szedł na ziemię, a cała reszta już nie. To wiecie, co Pani się obraziła na nas? Powiedziała, jak to? Przecież Pan napisał w książce, że moc wyobraźni działa. To sobie wyobraził, że lata jako Mikołaj z Dingą Bensem na wierzchu. <laughs> Czy tam z czymś innym? Wiecie Państwo. No nie zrozumiała tego wszystkiego. Ale do czego nawiązała? Do komercji. Do tego takiego, wiecie, wariactwa. Ja powiem Wam, przepraszam za głos, który mam, ale no, ja ciągle mówię, dużo mówię, więc już chyba dostanę choroby nauczycielskiej, tak? Muszę tam, nie wiem, co tam wypadałoby na gardziołko. Jak ktoś wie, co dobrego można brać, to proszę napisać, na pewno zastosuję. Nie, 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 no, to, że się napić, to wiem, ale to później, dobra, coś lepszego, jak dacie tam jakiś przepis, będę bardzo Wam wdzięczny. I przejdźmy teraz do następnego święta. Ja kiedyś opisywałem święto wszystkich zmarłych, tak? Jest mój taki reportaż, możecie Państwo sobie tam go obejrzeć, e, właściwie posłuchać bardziej. To, co robimy na grobach, to, co się dzieje na grobach, to dobrze, że te płyty są takie ciężkie, bo dawno by się zawaliło to wpadło do środka, tak? Więc to jest też nasze. Czy tam obchodzimy Dzień Wszystkich Zmarłych? To jest pytanie bardzo ważne bo czy tam oni obchodzą dzień swojego odejścia? No ale przecież każdy odszedł kiedy indziej, tak? No ale może jest jedno. I otóż jest to święto też. Jest to święto wyzwolenia się z ziemskiego bytu. Maria Simma, która napisała książkę e, Obcowanie z duchami, napisała, że w tym dniu e, w czyśćcu, takim tym mocnym czyśćcu, bo ona poszła bardzo głęboko, duże nie cierpią, mają dyspensę, tak, wszystkich świętych i dzień zmarłych. I tam to święto też jest obchodzone. No niestety, a może niestety nie latamy z kwiatami, z, z, ze zniczami, aniołkami, różnymi e, jakimiś tam cudami. Pójdźmy dalej. Święta wielkanocne, najważniejsze święta, kiedy Chrystus ofiarowuje się za nas. Przechodzi golgotę. Co się wtedy dzieje? Zajączek znowu, prawda? Teraz wpadł. Dobrze, że kogucika jeszcze nie ma. Malowanie jajek było symbolem, tak jak dzielenie się opłatkiem. Malowanie jajek było symbolem, bo jajko dawało życie. I symbolizowało, że Chrystus oddaje za nas życie i wprowadza nas w wieczność. Uwalnia nas od grzechu pierworodnego. Teoretycznie, bo jeszcze nie jest tak do końca, ale tu już odsyłam. Do Biblii, do poczytania sobie. Ale teraz są jajeczka, pozytywki, jajeczka w kształcie faberze. Wiecie Państwo, co to były za jajka? Jak nie wiecie, co to, to były jajka faberze, odsyłam do encyklopedii. E, jajek też odgroma, króliczków, zajączków, e, e, fruwających motylków, wszystkiego razem, i znowu te święta gdzieś odchodzą na dalszy plan. A zaczyna się cała taka otoczka, czyli to są ludzkie święta. Po tamtej stronie nie są tak celebrowane, jak my to robimy, bo po tamtej stronie <laughs> i po tej też powinno tak być, przechodzą to w sposób mistyczny, dziękując Bogu za rzeczy, które wydarzyły się. Raz za narodzenie Chrystusa, bo żeby odejść trzeba przyjść, tak? I za to, że Chrystus oddaje życie. Na krzyżu za nas wszystkich. I to są niesamowite rzeczy, i w takim kierunku powinniśmy iść, a nie, prawda, w tej całej chudzpie. Oczywiście mówię tutaj o świętach czysto chrześcijańskich, katolickich, ale przecież jest wiele innych religii, wierzeń, które mają także swoje święta. I muszę powiedzieć, że kiedy przechodzą na drugą stronę. Świat staje się tam uniwersalny. Wszystko jest uniwersalne, pełne miłości, tak? Nie możemy powiedzieć komuś, nie obchodzić świąt Bożego Narodzenia, to Pan Bóg się wygna z raju. To tak też nie działa, bo wielu ludzi też nie wie o Chrystusie. Przecież popatrzmy na wielu, nie wiem jakby to powiedzieć, Indian, jeszcze gdzieś tam daleko będących w puszczy, różne plemiona murzyńskie, nie znają Chrystusa. I co teraz, nie pójdą do nieba, gdzie będą. Więc rozumiecie, mają swoje święta, święta deszczu, prawda, gdzie modlą się na swój sposób. Ale jeszcze jedno, a propos modlitwy, hmm, napisałem ostatnio taki, pozdobiłem, dlaczego modlitwa jest taka ważna. Wielu ludzi mówi, że medytacja to modlitwa. Jakaś pewna pani powiedziała, ja medytuję i też się łączę z Bogiem. Ale ja zawsze to odróżniam. Medytacja to jest milczenie. Siedzę w księciu lotosu i mogę najwyżej mówić om, om, om" albo omani om omani. Tak, to jest medytacja jakaś, a w rezultacie milczenie. A modlitwa jest głosem człowieka do Boga. I taka jest różnica. W modlitwie mówimy do Boga, prosimy Boga, dziękujemy Bogu, łączymy się z Bogiem, tak? I to jest piękne właśnie w modlitwie. A medytacja jest medytowaniem nad samym sobą, tak jak w buddyzmie, gdzie ten Bóg jest bardzo daleki, jest to tylko w buddyzmie jest medytacja i udoskonalanie samego siebie czy w wielu innych religiach. Nie potępiając oczywiście tych religii, bo co jest najważniejsze w tym wszystkim, żeby dojść do jednego mianownika bycie dobrym, pomagać innym i uszczęśliwiać innych, przez to uszczęśliwiać siebie, tak? Dawać siebie innym. Być pokojowo nastawionym, nie być agresywnym, nie być takim szalonym człowiekiem, takim życiowym paparacim. I wtedy, nawet jeśli jesteśmy muzułmaninem, czy jesteśmy innego wyznania, idziemy do Boga, bo Bóg przyjmuje ludzi dobrych, szlachetnych i oddanych innym ludziom. A że zostaje wychowany w takiej wierze czy w takiej kulturze, to Proszę mi wierzyć, Bóg to rozumie. Bo czasem tacy twardokatole mówią, ci będą potępieni, bo uwierzyli w to. Nie, nikt nie będzie potępiony. Człowiek <laughs> nie może na tej ziemi wyrazić opinii, że ktoś będzie potępiony. Bo tylko Bóg może to zrobić. Nie człowiek. Ehm, Maria Simma znowu do niej wracam, mówiła, że ludzie, którzy mówią, obyś w piekle spłonął, grzeszą tym. Ponieważ nie można mówić do człowieka, żeby spłonął w piekle. Tak, ponieważ nie możemy występować za Pana Boga. Nie osądzajmy, abyśmy nie byli osądzeni. Więc już teraz wiemy, że święta nasze zostały rozdmuchane do takiej, jak to się mówi, komercji, a święta boskie po tamtej stronie są celebrowane, ale na zasadzie tego mistycyzmu. Na zasadzie tego, że coś wydarzyło się, że coś jest wspaniałego, że coś jest pięknego. Oczywiście niektórzy nie obchodzą się od Matki Bożej, jakby wyrzucając Matkę Bożą, tak? Tak jak Jehowi uważają, że Matka Boża jest zbędna, o zapominają tylko, kto urodził Chrystusa. Matka jest początkiem. Każda matka jest początkiem. Jak tu się mówi, ojców można mieć paru, tak? <laughs> Matka jest zawsze początkiem, bo to z łona matki wychodzi życie. Tu dojrzewa. No więc Jehowi odrzucają Matkę Boską, uznają, że jest bardzo niekoniecznie potrzebna, jak wiele zresztą religii, typu protestanci, typu inni, którzy uważają, że Matka jest zbędna. A Jezus na krzyżu mówi do apostoła, pokazując na Matkę, oto Matka Twoja. Czyli jakby daje nam swoją matkę. Dlatego prosząc matkę, czy celebrując ją, Matkę Bożą, w świętach różnych, zbliżamy się do niej. Moja mama, modląc się do niej, bo miała swoje nabożeństwo, była bardzo maryjna moja mama, ja zresztą też, mówiła, że tylko matka może zrozumieć cierpienie. Ponieważ ona patrzyła, jak jej syn umiera na krzyżu. Która matka byłaby gotowa patrzeć na śmierć swojego syna? Nie w szpitalu pod respiratorem, bo to zupełnie co innego. Ukrzyżowanego, ubiczowanego, upodlonego e, w mękach kładającego na krzyżu, a ona stojąca i patrząca na coś, co urodziła, na coś, co było dla niej czymś najpiękniejszym. Tak? Więc kiedy zwracamy się do Matki Bożej. W prośbie o ratunek dla naszych dzieci, ona najbardziej to rozumie. I moja mama modliła się do Matki Bożej. Ona wiedziała, że święta Matki Bożej są wielkimi świętami. Ale znowu celebrowanie bo ktoś kiedyś powiedział: ile wy macie tych matek Bożych? Licheńską, taką, siaką, owaką jest jedna Matka Boża. Ale w różnych miejscach były objawienia, i sama się objawiła. A więc sama też dała przyzwolenie, żeby ją nazywać różnorako. Natomiast jest jedna, wiadomo, Matka Boża. Reasumując to, co powiedziałem, jak to niektórzy mówią, dobijaj do celu, a więc już dobijam do brzegu. Po tamtej stronie nasze ludzkie święta obowiązują w sposób bardziej mistyczny, bardziej właśnie symboliczny. Kiedy wchodzą w symbolikę. Kiedy dziękują za to, że to się wydarzyło, ale tam nie ma tej komercji. Tam nie ma tego właśnie, tej całej otoczki, gdzie święto zaczyna już się w listopadzie i już pierwsi Mikołaje biegają po ulicy, prawda. Jest takie nagranie gdzieś na YouTubie, z kamery, gdzie dwóch Mikołajów bije się pod sklepem, bo ten chciał tam stać i, i coś rozdawać, a ten przyszedł i mu przeszkadzał, i pobili się, tak? Więc tam nie ma czegoś takiego. Moi kochani. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć, zapraszam do mojej książki. Kto już ją nabył, niech sobie jeszcze raz poczyta. A kto jej jeszcze nie nabył, to zapraszam. Można ją kupić na Allegro, można ją kupić poprzez naszą stronę, przewodnik poza światach. Dziękuję Państwu za to, że mogłem być z Wami pomimo je, mojego głosu. Powtórzę jeszcze raz, jeżeli ktoś na przepis, na to, żeby ten głos był taki piękny i ładny, proszę napisać, spróbuję. Jak długo nie będzie filmu, znaczy, że zadziałało. Wszystkiego dobrego życzę Wam i trzymajcie się.